No dobra. Jezu, ej, to ma widzowie, to wideo ma 38 minut od Klocucha. Dobra, oglądamy to. Zobaczymy jak.
Star Wars Outlaws, wideo recenzja.
Oto Wals. Podoba mi się ta nazwa.
Star Wars Outlaws to jest growa nowość, to jest nawet growa najnowszość. Jest to gra typu podróba GTA, tylko że gramy babą, co jest dużym minusem w ogóle. No ale dobra. No i tak włączamy grę. Od razu na początku chciałem powiedzieć, że mogę tylko 2 godziny grać i potem trzeba oddać grę, bo ona kosztowała tam aż chyba 280 zł, co jest w ogóle nienormalnością. W ogóle nic nie powinno tyle kosztować, a już na pewno nie jakaś baba. Ja pamiętam, jak kupowałem Hitman,
Nic nie powinno tyle kosztować, w szczególności jakaś baba. Zastanawiam się, czy to ma jakiekolwiek drugie dno.
to były 3 części. To kosztowało 25 zł z kolekcji klasyki.
Dzięki Malaksy za 37 miesiąc, dzięki Erga za czwarty.
I to wychodzi za 3 gry, 25 zł to wychodzi za jedną grę, wychodzi jakieś, no nie dzieli się, ale jakieś 5 zł może.
Ty, a Klocuch wrócił tak po prostu niezapowiedzianie, tak? Tak, to Klocuch niezapowiedzianie sobie po pół roku wrócił bez żadnego problemu. Czyli Klocuch obecnie wraca na bardzo duże premiery. Na Starfielda i teraz na Star Warsy Outlaws też wrócił. Zajebiście. Mhm. Czyli Klocuch jest definitywnie wtyką, żeby gnoić wielkie korporacje.
A tu 280. Ktoś upadł na łeb. No ładuje się. No jeszcze się ładuje.
Pilnujcie timera, widzowie.
Długo się ładuje.
Jak ktoś ogląda na YouTubie i nie wie, o co chodzi, pada tu kilka słów, które na Twitchu nie są respektowane. Przez to muszę bardzo mocno uważać, żeby nie nagiąć regulaminu.
I dobra. Coś je. Ciekawe, czy można to O!
To będzie taki dosłownie stream Klocucha.
Przyspieszamy od razu, bo szkoda czasu.
Klocuch się nie pierdoli, nie montuje materiałów. Leci na pełnym flow na streamie.
Nawet ładna grafika.
Hungry?
Bynajmniej na tej pokazówce. Ale przyspieszmy to. Nie będę jakiegoś ufoluda oglądał. A!
Skipowanie fabuły tak ma być. To ludologicznie.
Kolejna pokazówka.
Ma być granie.
Przyspieszamy.
Klocuch po prostu on jest świadomy tego, że ma 2 godziny, żeby ograć grę, więc wie, jak optymalnie wykorzystać ten czas, żeby móc faktycznie grę ocenić.
No i dobra,
To mi się podoba.
jesteśmy... Gramy właśnie takim babsztylem. Co minus w ogóle. No i dobra, tu łazimy. A, tu coś mogę wziąć.
Der Polizeiscanner ist ruhig heute. Hoffentlich bleibt es so.
Czy on gra po niemiecku?
Czekajcie, czy ruszała mordą?
Tak.
Chyba tak.
Ach, genug geübt. Zeit für richtige Schlösser.
O, jakiś szczur! Co?
Co to za pies? A.
Das wird mein Abend.
A, no bo Gwiezdne Wojny to jest coś takiego, że są takie kosmiczne czasy, jest kosmos i są miecze takie, że się biją takimi laserami i latają takimi rakietami.
Ich kann es fühlen.
To są właśnie Gwiezdne Wojny, no i są też ufoludy.
Ciężko się z tym kłócić, nie?
Kolejna pokazówka.
Sag Bescheid, wenn sich das ändert.
Każdy dialog skipnął, stary.
A, można przyspieszać tak różnie, można albo tak po jeden,
<laughs>
Ja, du riskierst dein Leben.
albo
Anderer Text, selbe Botschaft.
Du bist allein, Kay.
tak całe, nie? Jak przytrzymamy.
Und du ziehst ständig riskante Dinger durch, die leicht schief gehen können.
Jest jakiś taki grubas z rogami.
Wenn's gut werden soll, muss man's selber machen.
Ich verstehe es ja. Du hast viel Pech gehabt.
Pech? Ich habe keinen Job, kein Geld und ich wohne auf einem Dachboden.
Bleib doch heute Abend im Zerbrochenen.
No, babci coś tam bajdurzy. Dobra. A. Kolejna pokazówka, no.
Graficzka.
Denerwuje mnie już to.
Ej, ale to pokazuje, jak dużo jest w ogóle cutscenek w grze, zanim zaczniesz grać.
Dobra.
Zobaczcie, zanim on faktycznie wyszedł do jakiegoś otwartego świata, to on 6 różnych cutscenek musiał skipnąć, nie?
Czy ja mam jakiś pistolet? Mam, ale jak go wyciągnąć?
Kiedyś to klikałeś New Game, stary, wychodziłeś z krypty jak w starym bladzie i tyle. Idź zabijaj.
Chyba na razie nie mogę.
Dann brechen wir in den Club Tasos ein und stehlen die gefälschten ID-Karten aus dem Safe.
Jak jest ten timer? Weźcie mi przypomnijcie, 4:25. Okej.
Mit etwas Glück kommen wir damit auf ein Shuttle zu den Kernwelten.
Dobra, poróbmy coś. To jest takie... Niby... O, można głaskać jakieś kangury.
Hey, <laughs> Kleine.
Dobra, to jest plus. No, to jest takie miasto, to jest taki otwarty świat jak w GTA.
Dzięki Puszku za szósty miesiąc.
Coś. O, ale to na przykład jest zamknięte.
Dobra, tutaj skip, widzowie.
Ludzi nawalać. W GTA by można było. O, spinizm. Trochę.
Patrz, jak on testuje grę. Każdą animację.
No.
Czy out of bound nie działa, już szuka skipów.
Czemu nie? W GTA San Andreas bym tu wlazł. No ale dobre. A, co to? No nie wiem, zbieram jakieś śmieci. Co to za czapa? Co ty się z cyrku urwałeś, czy co? Jaki pajac? Dobra, czego?
Hey, Nefis, ich hab zu tun.
Hör mir einfach zu.
Krucy, jaka morda!
Ich habe eine Stelle in meiner Rohrschrubbermannschaft.
Zwisy ma jakie takie z tego, jak parówy.
Der Droide bleibt öfter stecken und ich brauche jemanden, der gut kriechen kann.
Nie interesuje mnie to. A, cirtlem się robi fiksa.
No, nie, w Gothicu 2 to było najgorsze, stary. Jak przez przypadek zamiast wczytać save'a, kliknąłeś nowa gra i cały dialog z Xardasem, stary. Cały kurwa dialog z Xardasem, nie?
No, tu można wchodzić.
To już był taki moment, że bez kitu się, stary, uczyłeś, w jaki sposób ten dialog poprowadzić najszybciej, którą kwestię dialogową kliknąć, bo tam nie można było powiedzieć, pogadamy zaraz. Nie, stary, on ci wszystko tam musiał opowiedzieć.
Ale nic tu nie ma. O, to jest znany robot z Gwiezdnych Wojen.
R2-D2 tak zwany.
On jest takim robotem.
Reban.
No patake. Chichi moda betisa tukamna.
To jest jakiś przeban.
Una six king pint ut jituana uba japato yama sif no lia club tasis.
Co on duży? A, przyciszymy go.
Ach komm, du sollst doch nur...
Nie wiem, coś zrobiłem.
Ah, sieht aus, als wären alle Händler beim Kantoka.
O, jakie fajerwerki.
Ja nie wiem, co oni gadają na tym czacie, wy roboty pomyliliście.
Gdzie mam iść? Co robicie, chłopaki? A, nic. A, to fajne, że tak robi. Tak się robi czasem. Nie wiem po co.
Ich habe genug Teile geborgen, um die sechste Sippe zu schmieren.
Co to?
Denen ist egal, woher das Zeug stammt. Kredits sind Kredits.
Grafika. Grafika jest dosyć niewyraźna. I jest dosyć wyblakła. I jest dosyć rozmazana. Aha, bo my musimy zabrać 500 zł, a ja mam dopiero 32. Szkoda, nawet nie możemy temu biedakowi skakać po głowie.
Kurwa, za 500 zeta to sobie można życie, nie? Na nowo ułożyć.
To jest takie niby otwarte miasto, ale
A mnie to tak widzowie irytuje. Wiecie, no kurwa, film Klocucha, śmieszki śmieszkami, ale to, co na gameplayach Klocucha jest pokazane, to jest taki element dziecinnej kreatywności, która próbuje wejść w każdy kąt, sprawdzić wszystko, no nie? I no nie wiem, jak ja byłem dzieciakiem, to też faktycznie grałem w taki sposób w gry, no. Ile razy grałem za dzieciaka w GTA, ile razy faktycznie robiłem jakieś misje w GTA, no to chyba każdy wie, jak to wygląda, że miało się po kilkaset godzin w grę jakąś nabitą, a siedziało się cały czas, nie wiem, w pierwszym rozdziale i w ogóle nie skupiłeś się na tym, żeby tą grę przejść, prawda? I giga mnie to irytuje, jak gry są sprzedawane taką ideą otwartego świata, jak to Star Wars Outlaws, a potem się finalnie okazuje, to ja chyba za mądrze, nie? Próbuję skomentować materiał Klocucha, ale whatever. <laughs> A potem faktycznie się okazuje, że ten otwarty świat jest stary korytarzowy i w pełni zaprojektowany tak, żebyś przeszedł po linii, nie?
Nie ma tutaj, nic się nie da robić.
Wie läuft das Geschäft, Valek?
Viel zu gut. Ich komme nicht weg, um auf die Fatih-Rennen zu setzen. Dabei habe ich einen heißen Tipp bekommen.
Ich könnte die Wette für dich platzieren. Wir sind ja Freunde.
Ach ja? Das wäre klasse.
Nie wiem, co on... A, dał mi pieniądze, to dobre. O, jakieś gierki, automaty. A, nie działa. O, pieniądze. O, jeszcze potrzebuję tak niedużo. Niedużo. Co robicie, panowie? Ech, bez sensu pytałam.
Pytałam, oho.
Hi.
Klocuch roleplayujesz postacią swoją kobiecą.
Sprzedam coś.
Tak, swoją drogą ciekawy jestem, czy gdziekolwiek w grze jest zaznaczona seksualność głównej bohaterki. Teraz to jest giga istotne, nie? Darcidius, dzięki za czwarty miesiąc.
Also los, auf zu Preban.
A, jak w życiu, sprzedałem jakieś rzeczy i mam pieniądze.
<laughs>
Dobra. Teraz wracamy do tego Pribana. I on, bo on chce on na 100 złotych.
A może się tak identyfikuje, no wiesz, nie naznaczą tego, nie?
Hey, Preban, ich hab die Kredits.
Wata. Chubakawa bia sajebe chutpasa bata.
Dobra.
Dzięki Osoda za Prima.
Co dalej?
Na gut, probieren wir ihn aus.
Co? No, biegniemy gdzieś dalej. Na razie jest dosyć nudno. Nie wiem, czemu ta grafika jest taka wyblaknięta.
Hier scheinen wir durchzupassen. Gibt es kein Zurück mehr.
Dobra. A, to jest, od razu mówię, to jest odkapione z Oblivion, ale nie wiem, o co tu chodzi.
Dzięki Wojman.
Nie, po prostu będę klikał, jak się świeci. Ale łatwe.
Szybciej niż nie jeden recenzent na pewno.
Po prostu trzeba klikać, jak się świeci.
Ej, najlepsza była ta zagadka wczoraj, jak się włamywałem na ten... Już końcówka gry, to była najcięższa zagadka do hakowania przez całą grę. Zamknąłem oczy, stary, i zacząłem to klikać na i to rozwiązujesz. To są zagadki, w których się nie da przegrać, nie? To jest niesamowite dla mnie, jak teraz się projektuje gry.
Gdzie?
Teraz gracz musi, stary, dostać wszystko. Nie może gracz sfailować na żadnym etapie.
Aha. Ło, mam taką linę. Fajne. O, wspinizm. Naciśnij Q. Aha.
Kannst du mal den Knopf drücken, Nix?
A, fajne! Ten szczur, czy pies, nam naciska klawisze.
Gut gemacht, Nick.
Siema, jest idolo.
Unauffällig. Wir kommen jeden Tag hierher.
Tutaj mamy taką dyskotekę.
Ach, fast da.
Pane, już z niemieckim akcentem mówi o dyskotekie. <laughs> Auf Wiedersehen
Die ID-Karte ist im Büro vom Boss.
Chyba.
ja, ich gehe zur Diskotheke.
Dobra.
Da, idziemy do baru.
Was darf's denn sein? Zutritt zum Büro vom Boss.
I przyspieszamy
A ja to też jest ciekawe, ta dyskoteka u mnie w OBS-ie wywalała glitchowane audio. Ja cały czas update'uję tego OBS-a, ale ten błąd wraca. Ja nie wiem, z czym on jest powiązany, ale jak na razie jedyne, co zauważyłem, to było to, że moment, w którym jest jakieś dziwne audio takie trzęsące, to mi się glitchuje to w OBS-ie, nie? To pewnie naprawią w jakiejś wersji, ale to też, to musi być coś z audio nie tak. To normalnie to się nie dzieje, nie? Tak, to jest jakiś jeden konkretny ton, który jak się pojawia, to glitchuje OBS-a. Ale chyba to też w ogóle ma miejsce momentami w Hearthstone'ie, nie? Tak mi się wydaje. Coś w HS-ie to wywala, w Star Warsach to też wywalało, nie? To jest jeden ton, który to tylko
oczywiście.
Schulde wenn
triggeruje.
Czy można tańczyć?
Czy będzie drugie walkthrough? Ta, dzisiaj normalnie New Game Plus będzie grany.
Chyba nie.
Nie wiem, ile by mi musieli zapłacić, żebym zagrał w tę grę jeszcze raz, nie?
Minus. A.
Ty, ale to było nagrywane wcześniej, bo oni te włosy naprawili na pewnym etapie, a tutaj ma jeszcze te zgliczowane włosy. A to też jest ciekawe, że gra w Early Accessie miała gorszą jakość i potem po 3-4 dniach to faktycznie poprawili. Nie wiem, to było jakieś absurdalne, stary.
Nie można tańczyć, ale można się tak stać i opierać jak w szkole. Na dyskotece.
Ej, ile widzowie, tak czysto teoretycznie Klocuch miałby lat?
Hey, also, ich
Jakiś oglądałem taki materiał, całą historię Klocucha, bo tam 3 razy już się zmieniał ten modulator, prawda? Którego do niego używali. Ale kurwa, jak Klocucha jeszcze pamiętam, jak sam byłem dzieciakiem i on wtedy miał pewnie z 12 lat, jak ja miałem z 12, on teraz już po 30 był, nie? To już to jest jego zdoksowali kiedyś, to wiem, no tak. To tam wyszło chyba kiedyś, kto to prowadzi, nie? Tam ludzie zawsze Energika, nie? Za to podejrzewali, ale okazało się, że to nie jest Energik, nie?
bin Kay und du musst
Cancel, dzięki za 8 miesiąc.
Aha, mamy do wyboru. Tylko że nie ma wyboru.
Hey,
No, idziemy.
Lepiej nie. To jest legenda, którą po prostu zostawiamy. Klocuch jest Klocuchem.
A, tajne przejście widzę od razu.
To nie jest istotne, kto jest faktycznie Klocuchem imo.
Aha, i dała jej w czambo.
Dokładnie, Klocuch to nasze wewnętrzne dziecko. Zgadzam się.
No.
die ID-Karte und verschwinden.
Gdzie mam iść? Patrzcie, trochę się uginają te. To fajne. To plus. O! Wywaliłem dzban! Też fajne.
Nie no tak, bo tak było. On na początku jak Klocuch powstał, to to było faktycznie dziecko, co to wrzucało. Ale on potem zniknął z internetu, no nie? I potem powstał nowy kanał Klocuch, ale to już nie prowadził oryginalny Klocuch, no nie? Ten stary, stary kanał Klocucha już nie istnieje. Tam na przykład recenzja Ding Schmalwood, no nie? To była przepiękna recenzja. To ktoś potem podchwycił, że to dobrze działa.
Nawet dopracowanie.
Siema Emperor. I co to kontynuował, tak było.
Patrzcie. Dzbany ze stołu też powywalałem. No fajnie. Da, teraz to klikanie aż jakieś światełko.
Dziwne, że tego nie można przyklikać.
Trudne. Ła.
Dzięki Emperor za Prime, witam w ludologicznym gronie.
Ach, komm, Preban. In deinen Plänen waren keine Druckplatten. Danke.
O, szczelanina. Gwiezdna Wojnowska. Coś...
A Klocuch już za dobrze już gra.
Na gut, alles gut.
A on już za dobrze kmini te systemy.
Nichts wie weg hier.
Ten stary Klocuch tam bez kitu się takie jaja działo na tych gameplayach.
Dobra, czy można zabić szczura?
Przebane to jest, ja bym chciał sobie odtworzyć takiego starego Klocucha teraz, to strach to puścić na streamie. Zara bana, hopie, dostaniesz za nic i tyle.
No, w GTA by można było. Zostają ślady po strzałach, ale nie można zabijać.
Gwiezdna Wojnowska, no.
Ale głupol.
Nie no, on lepiej strzela niż ja, kurwa, na padzie. Bo on same heady wali.
Strzelanie takie. Takie zrobili, żeby było, ale nie jakieś. A.
Znaczy to, że gra na klawie wiem, ale widzieliście, jak ja na padzie grałem.
Się ugina. Ale to było też w grze Starfleet. To mnie jakoś tutaj nie rusza. No ale ładnie. Dobra, ale... A, i jak już tutaj jestem, to już się nie da strzelać. To jest dużym minusem oczywiście. Bo po co dajecie mi ludzi, jak nie mogę ich zabić albo chociaż pobić?
Cutscenka, skip.
Bram, ich will nicht drüber reden.
I kolejna pokazówka. Znowu ten grubol. Przyspiesza. Dobra, mamy już dzień. No, idziemy gdzieś. Ciekawe, jak duży jest świat tutaj. Czy na przykład większy niż w GTA? Nie mam żadnej mapy chyba. O, jakie ładne menu. Tutaj jest typu ruszającego się.
Co tu się dzieje, stary, z cieniem? Patrz na to, jakie kwadraty.
Że
Co tu się, kurwa, dzieje?
baba stoi i ten pies.
Patrz na to. Jezu, chłopek, to wygląda.
Albo małpa.
Ja nie wiem, teraz stary to jest coś takiego, że był ten fajny materiał z Majrowskiego, co oglądaliśmy z pół roku temu, no nie, odnośnie tego, jaka kiedyś była różnica pomiędzy minimalnymi a najwyższymi ustawieniami, a tego jak stary to wygląda teraz. To jest, teraz to nawet jak ustawisz grę na minimalny, to wcale to jakoś mocno nie odbiega od tego, jak to wygląda na maksymalnym, ale te cienie to już są w ogóle totalnie spartaczone, nie?
Ładne. A.
O kurwa, tyłem.
Fajne. Gdzie ta małpa? To dziwnie ta małpa zeskakuje, trochę nieprawdziwie. No. A ubranka są różne, ale nie mam. To fajne. Jeny, ale nudy są na razie.
No.
Na razie są silne nudy. Kolejna pokazówka.
Wo bist du her?
Aha, jesteśmy na polu. A, mogę strzelać. No, znowu gdzieś mamy biec. Znowu pokazówka. O, tej się nie da przyspieszyć nagle. Patrz, jakie wielkie miasto. Ciekawe, czy tam wszędzie można być. A? Fajne są te liny, to lubię.
Jezu, te...
Halt dich fest, Nix.
Widzowie, nie wiem, czy ja mogę to całe obejrzeć.
Wir müssen klettern.
Ja mam takie PTSD po kilku ostatnich dniach streamowania tego.
Wspinanie? Ja jestem wspina... Tak. <laughs>
Dzięki dupniec za Prima.
Żartowałem. No już mi się znudziło to wspinanie. Ale jestem dobry. Krócej.
Stream? Serio to było streamowane?
Gra się długo ładuje dosyć, bynajmniej na moim komputerze.
Nie, normalnie jest wrzucone.
No, na razie biegam, wspinam się i słabe strzelanie. A może będzie coś fajnego.
Ej, dobra, widzowie, całkowicie szczerze, ja nie jestem w stanie obejrzeć tego więcej. Naprawdę, mój mózg jest... Nie wiem, są tu jakieś highlighty tego jeszcze ciekawe, o których warto byłoby wspomnieć? Naprawdę, nie, ja mam dość, stary. Dawaj końcówkę. Ja nie mogę patrzeć na nią. Trauma, no, trauma mi nie pozwala. Później gada te same rzeczy, co ty. Dawaj, zobaczymy ostatnie 5 minut.
Krótki, ale twardy mamut. Nie do ruszenia.
Dzięki wczoraj za 9.
Dobre.
miesiąc na drugim poziomie. Dzięki Binku.
To jest właśnie ta gra. Ja myślę, że ona powinna kosztować
Hentai Nana, dzięki za 5. miesiąc.
może 30 zł.
Zgadzam się.
I wtedy i tak bym w nią nie chciał grać. I się już nie chcę w to grać. A, jak jeździsz?
Wow, sieh dir das an. Das muss Mirogana sein.
Podobny poziom gameplayu co mój.
Ciekawe, czy można tu wjechać. Schodzi sama. Schodzi sama. Krucis.
Schon gut, schon gut.
Nie, no to w ogóle nie ma wolności świata. Nie można tutaj wszystkich bić. Nie, to jest gorsze niż cyberpunk.
Sie das meinen. Keine Schmuggelware.
O, co są znani. Rycerze z Gwiezdnych Wojen.
Ej, nie, łapię jakiś PTSD, widzowie.
A i co, ją co boli?
Nie mogę patrzeć na tą grę.
Nie, chyba ją to boli, że nie ma, tutaj w ogóle nic nie można robić. To jest właśnie to. I nie wiem, bardziej fajniejsze jest chyba Harry Potter i Komnata Tajemnic, bo tam się da ludziom skakać po głowach. Żegnam się z wami już. Zjewus. O, patrzcie, ten śmietnik jeżdżący, to też z Gwiezdnych Wojen. Zobaczcie, ludzie sobie wyobrażali kiedyś, jak będzie, że będą same odkurzacze jeździły. Same. I teraz każdy ma taki odkurzacz w domu.
Wenn Sie eine Schiffsmechanikerin brauchen.
Ach. Aha, będzie czekał do końca świata. W Cyberpunku też tak było. O, krucy.
Ten damage.
280 zł. Których nikt mi nie odda. Nie no, mają oddać. Krócej, ja popatrzę na te drzewa, co są tam w oddalności. To tak ma wyglądać? Bo to przypomina mi trochę grę Minecraft albo dom.
Oho, to samo co u mnie.
Co się stało z ryjem? Coś jest nie tak. Czekajcie, ja ustawię grafikę na najwięcej jak się da i zobaczymy. Dobra, teraz jest na najwięcej. To teraz będzie dopiero. Tak jest na najwyższej grafice. Nie jest jakoś różnie. Oprócz tego, że zrywa. No nie, no te drzewa dalej tak wyglądają. Brzydko. Ale zobaczymy, może da się tak grać. Nie wiem, w ogóle cały obraz ma jakieś takie jak zakłócenia, jak w starym telewizorze.
Nie widziałem Bloodborne'a w Minecrafcie.
Jak leciało Hugo. Nie, chyba muszę trochę zmniejszyć. A nie, muszę oddać grę przez zaraz 2 godziny. Dobra, i żegnam się z wami, Zewos.
O, no to szybko poszło.